Pamiętacie mój typ na Ligę Holenderską? Tak, tak, ten co wszedł. A pamiętacie mecz Liverpoolu z Arsenalem? Oj tak, ten, który też się zazielenił na naszym kuponie.
Kobiety są strasznie pamiętliwe, co?
Ale jak mogą nie być, skoro nawet ekstraklasowy typ na Legię siadł w naszym ostatnim typowaniu?
No sami rozumiecie.
Dzisiaj zabieram Was ze sobą na boiska Premier League, La Ligi i nasze lokalne podwórko. Padnie też jeden typ od ekipy zagranie.com. Cieszę się, że doceniacie nasze starania i zostawiacie po sobie łapki w górę. W końcu rozwijamy się specjalnie dla Was. Dobra, kupon mi stygnie, zaczynamy! Czy może być coś piękniejszego od włoskich emocji na początek weekendu? Moim zdaniem nie, dlatego nasz kupon otwieram zdarzeniem, do którego dojdzie w ramach 14. kolejki Serie A na Allianz Stadium w Turynie. Juventus podejmować będzie Atalantę, która w tym sezonie ligowym dała się ograć jedynie Fiorentinie i Milanowi. Z kolei ekipa Allegriego zanotowała porażki z Empoli, Napoli, Sassuolo i z Veroną, przez co plasuje się dopiero na 8. pozycji w tabeli. Bukmacherzy w roli faworyta stawiają gospodarzy. Nie mówię, że się z nimi nie zgadzamy, ale idziemy w innym kierunku z naszym typem. Atalanta w swoich szeregach ma Duwana Zapatę, który zapisał na swoje konto już 8 bramek w tym sezonie. A Juve ma przecież Chiesę, Locatellego, Dybale, są także Morata i Kean. Potencjał ofensywny jest spory, więc i szanse na gole także. Patrząc na powyższe, typ nasuwa się sam. Stawiamy na BTTS, który wcześniej miał miejsce w 4 z 5 ostatnich bezpośrednich pojedynków, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Mam nadzieję, że nie zadowalacie się jednym typem, bo to była dopiero rozgrzewka. Teraz zabieram Was ze sobą do słonecznej Hiszpanii, gdzie czeka nas jeden z hitów tego weekendu. Villarreal podejmować będzie dumę Katalonii. Obie ekipy nie mają czym się pochwalić, patrząc na bilans ostatnich 5 meczów ligowych w ich wykonaniu. Barca ograła jedynie Espanyol, a żółta łódź podwodna pokonała Getafe. Patrząc jednak na bezpośrednie mecze, zdecydowanie częściej zwycięstwa świętowała Blaugrana. Villarreal czeka na wygraną od 2008 roku, a na własnym terenie jeszcze rok dłużej. Nowy trener Katalończyków musi sprostać meczom tego pokroju i popracować nad defensywą swojego zespołu. Mimo że jego ekipa zdobyła 20 bramek w tym sezonie, to wciąż traci ich zdecydowanie za dużo. Villarreal na swoim koncie ma 15 zdobytych goli i 13 straconych. Mimo że mamy w tym spotkaniu swojego faworyta, to na nasz kupon wrzucamy typ na to, że obie ekipy znajdą drogę do bramki rywali. BTTS miał miejsce w 4 z 5 ostatnich bezpośrednich meczów i podobnego scenariusza spodziewamy się w sobotę.
Ekipa zagrania również coś przygotowała i tym razem jest to typ na derby Poznania. Przez wiele lat nie oglądaliśmy starć tych zespołów, ale dzięki powrotowi Warty do Ekstraklasy w poprzednim sezonie, teraz możemy z zaciekawieniem śledzić i typować te spotkania. W poprzednim sezonie dwukrotnie lepszy był Kolejorz, który wygrywał 1-0 u siebie i 2-1 na wyjeździe. Obecnie Lech notuje serię 8 meczów bez porażki, w których to udało się odnieść aż 6 zwycięstw. Poza tym aż 6 tych spotkań kończyło się underami 3,5. Warta natomiast znajduje się w fatalnej dyspozycji, czego najlepszym dowodem jest tylko jedno zwycięstwo w 13 ostatnich meczach. Co ciekawe, w żadnym z tych spotkań nie zobaczyliśmy 4 bramek. Zagranie decyduje się na zakład łączony, którym jest podpórka w stronę Lecha oraz typ na poniżej 3,5 gola w meczu. Jeśli szukacie wyższego kursu, to może warto skusić się na zwycięstwo gospodarzy. Jednak mając na uwadze fakt, że mówimy o meczu derbowym i o Ekstraklasie, zagranie uważa, że warto się zabezpieczyć podpórką. Lech nie przegra i padną maksymalnie 3 bramki. Ich zdaniem brzmi to bardzo realnie. 3 typy już za nami, a przed nami kolejne 2. Mam nadzieję, że jeszcze tam jesteście, bo na tapet znowu wskakuje nasza ukochana Ekstraklasa. Doskonale zdaję sobie sprawę, że straciliście już cierpliwość do legionistów w tym sezonie i do czekania na ich zwycięstwo, ale może właśnie niedzielne starcie z Jagiellonią będzie tym przełomowym, Wszystko się może zdarzyć, jak to mówią, ale mimo wszystko jakbym chciała, tak wam tego nie zagwarantuję. Za to przeanalizowałam sprawę i mam obiecujący typ na to zdarzenie. Wszyscy wiemy, że Legia, przegrywając ostatni mecz z Górnikiem, wyrównała rekord 10 porażek w sezonie, z czego 7 z rzędu. No jasne, że nie ma się czym chwalić, ale czy zauważyliście, że w 3 z 4 ostatnich swoich meczów Legia zdobywała przynajmniej gola? Ha, widzicie? Jest nadzieja! Mam dla Was jeszcze kilka statystyk, które rozjaśnią sytuację. Po pierwsze, w 3 ostatnich ligowych pojedynkach między tymi ekipami w Warszawie padało powyżej 2,5 gola w meczu. Po drugie, Legia u siebie traciła bramkę w 5 ostatnich meczach ligowych. Po trzecie, w 3 z 4 ostatnich wyjazdowych spotkań Jagiellonii było powyżej 2,5 bramki. Wydaje mi się, czy typ nasuwa się sam? Reasumując powyższe statystyki i biorąc pod uwagę formę obu zespołów, uważam, że w meczu przy Łazienkowskiej padnie więcej niż 2 gole. Na koniec zostawiłam najlepsze. W niedzielę widzimy się na Stamford Bridge, na którym ekipa Thomasa Tuchela podejmować będzie Manchester United. Czerwone Diabły mają swoje problemy, czego efekty widzimy po wynikach. Do tego zwolnienie Ole Gunnara Solskjaera odbiło się w mediach szerokim echem. Tę słabość będą chcieli wykorzystać ich niedzielni rywale, którzy naprawdę mogą być z siebie dumni w tym sezonie. 30 zdobytych goli, raptem 4 stracone i 29 punktów na koncie. Pozycja lidera w tym wypadku jest w pełni zasłużona. Jedyną wpadkę, jaką zaliczyli, to ta w szóstej kolejce z Manchesterem City, ale taka może zdarzyć się każdemu. Ronaldo i spółka nie będą mieli łatwego zadania w niedzielę. Tym bardziej, że ich sytuacja nie wygląda za dobrze. 5 ostatnich meczów i tylko jedno zwycięstwo?
Takie wyniki zdecydowanie nie satysfakcjonują kibiców. Trzeba postawić sprawę jasno. Faworyt jest jeden. W tej kwestii zgadzamy się z bukmacherami, ale mimo to lubimy podbijać kursy. Dlatego stawiamy na ekipę Tuchela z podpórką w postaci remisu, a do tego dorzucamy typ na poniżej 3,5 bramki w meczu. W 10 ostatnich bezpośrednich starciach na wszystkich frontach tylko dwukrotnie zdarzyło się, aby padły więcej niż 3 gole. Zwykle były to niskie jedno-, dwubramkowe wyniki. Wiem, że lubicie korzystać z naszych kodów promocyjnych, dlatego przypominam, że u bukmacherów STS i Superbet nasz kod promocyjny GOL cały czas jest aktywny. Jeżeli jednak wolicie skorzystać z oferty bukmachera PZBuk, to także możecie na nas liczyć. Szczegóły dotyczące naszych promocji i freebetów znajdziecie w linkach pod filmem. No dobra, nie zatrzymuję Was już dłużej, chociaż nie ukrywam, że bardzo lubię te nasze wspólne piątki. Dajcie znać, który typ zgarniacie na swój kupon, a który jeszcze przemyślicie. Ja już przebieram nogami, żeby zobaczyć się z Wami już za tydzień. Pa!